Tym razem będziemy rozmawiać o problemach i sprawach komunikacyjnych miasta Nysy. Naszymi gośćmi są burmistrz Nysy Jolanta Barska.
Dzień dobry.
Witam panią. Starosta powiatu nyskiego pan Adam Fujarczuk.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A także dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych pan Tadeusz Dziubandowski.
Witam Państwa.
Drodzy Państwo, zacznijmy od takiego prozaicznego zapytania. Mianowicie o próbę rozdzielenia największych inwestycji drogowych ostatnich czasów powiatu i gminy. Ponieważ zdarza się, że mieszkańcy nie wiedzą, kto zarządza poszczególnymi drogami, a sięgając po bardzo aktualny przykład, spotkałem się z opinią osoby niezorientowanej w działalności samorządowej, która wyraziła się tak. Burmistrz Jolanta Barska bardzo długo remontowała ten most Kościuszki. Także jest coś na rzeczy. Zaczynamy humorystycznie. Proszę o komentarz panią burmistrz.
Z pewnością tak jest, że mieszkańcy nie mają wiedzy, która droga należy do kogo na terenie naszego miasta, na terenie naszej gminy. Dróg gminnych, publicznych mamy blisko sto kilometrów, dróg wewnętrznych mamy siedemset dwadzieścia kilometrów, więc jest to spora ilość, spory odcinek dróg. Staramy się inwestować w te drogi, które należą do gminy, którymi zarządzamy. W gminie, w mieście mamy drogi gminne, mamy drogi powiatowe, mamy drogi wojewódzkie i mamy odcinek drogi krajowej. I, i no, taki układ jest, że każdy zarządca administra-, administruje, remontuje, wykonuje swoje drogi.
Ale żeby było jasne, most jest inwestycją starostwa.
Most Kościuszki to jest most, który znajduje się w drodze powiatowej i jest inwestycją powiatową. Natomiast we współpracy ze starostwem wykonaliśmy i finansowaliśmy oświetlenie na tym moście, bo oświetlenie w mieście jest to zadanie gminy.
Które większe inwestycje ostatnich lat poza mostem były realizowane i przez który z podmiotów?
Panie redaktorze, to co powiedziała przed momentem pani, pani burmistrz, tak jest skonstruowane zarządzanie drogami w naszym kraju i w województwie, że mamy w sumie pięciu zarządców dróg w mieście Nysa.
I stąd też nie wszyscy mieszkańcy są zorientowani, która droga do kogo należy. Wracając do, do mostu Kościuszki, to chcę powiedzieć tak, że i uważam, że inwestycja była przeprowadzona stosunkowo szybko, bo inwestycję rozpoczęliśmy pod koniec kwietnia dwa tysiące dwunastego roku. trzydziestego pierwszego listopada most dostał, został oddany do użytku. Inwestycja, która kosztowała cztery i pół miliona złotych i inwestycja, która, proszę pana, była prowadzona przy zachowaniu ruchu dla, dla pieszych i w sporadycznych, wyjątkowych sytuacjach był wyłączany ruch kołowy. Więc to było dodatkowe utrudnienie, ale efekt tego przedsięwzięcia widać.
A inne duże inwestycje? Mówimy o rondzie, prawda?
Panie redaktorze, w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dwunastego na terenie miasta i gminy Nysa wykonaliśmy inwestycji za kwotę trzydziestu milionów złotych. trzydziestu milionów złotych.
To bardzo duża kwota.
Mówię o gminie Nysa i mieście Nysa. Ważniejsze, ważniejsze inwestycje to most Kościuszki, to rondo przy moście Kościuszki, ulica Długosza, ulica Orzeszkowa, Orzeszkowej, ulica Mickiewicza, Chełmońskiego. To są te ważniejsze i większe inwestycje prowadzone w mieście Nysa i gminy, gminie Nysa.
Drodzy Państwo, chciałbym zadać takie ogólne pytanie. Jaki jest największy problem komunikacyjny Nysy? Wszyscy, słysząc to pytanie, myślą o obwodnicy. I teraz, co się stanie, jeśli nie uda się nam pozyskać pieniędzy, rozpocząć, zrealizować tej budowy do dwa tysiące dwudziestego roku? Czy jest jakiś alternatywny plan rozwiązania problemów komunikacyjnych, czy może są jeszcze inne problemy komunikacyjne równie ważne jak obwodnica? Pani burmistrz.
No, według mnie jest to y, ważne pytanie i prawidłowa odpowiedź na to pytanie. Uważam, że y, budowa obwodnicy w Nysie y, rozwiąże wszystkie problemy komunikacyjne na terenie naszego miasta, na terenie naszej gminy. Jest, budowa jej jest konieczna nie tylko ze względu na to, że y, to jest kolejna przeprawa mostowa, która jest niezwykle ważna i wówczas przez miasto nie będą, nie będzie przejeżdżała taka ilość, ilość samochodów, jak to dzisiaj jest, ponieważ samochody, które objeżdżają Nysę tranzytem, a jest ich znacznie więcej niż tych, które wjeżdżają do Nysy, pojadą jedne w kierunku Kłodzka, drugie w kierunku, w kierunku Prudnika, właśnie pokonując ten most, który jest zaplanowany i zaprojektowany w ramach budowy obwodnicy.
Wiem o tym, że budowa obwodnicy to jest zadanie niezwykle kłopotliwe. Koszt inwestycji to kwota czterysta siedemdziesiąt milionów złotych, więc jest to kwota bardzo duża. Wiemy, że w tej chwili no, może nawet nie ważą się losy, ale trwają dyskusje na szczeblu rządowym, w Ministerstwie Transportu, dyskusje z marszałkiem województwa, który dostał siódmego lutego pismo od ministra Nowaka, z którego wynika, że ministerstwo prosi Urząd Marszałkowski, ażeby zadania związane z, budownic-, z budową obwodnic zostały uwzględnione w Regionalnym Programie Operacyjnym na lata dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwudziestego. Nie wiemy jeszcze, jak pan marszałek się do tego pisma ustosunkował. Zatem widzimy, że jest poważny problem, ponieważ no, nie ma środków w budżecie państwa, z którego można by było to zadanie sfinansować. Wiemy też, że jesteśmy daleko zaawansowani i nasz projekt, który został wykonany przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, jest bardzo dobry i jest mniej kosztowny niż inne obwodnice, które są tutaj na terenie województwa zaplanowane i w związku z tym większa szansa na realizację tego przedsięwzięcia. I powiem, że choć nie podchodzę w sposób optymistyczny do tego, żeby zadanie mogło być realizowane przed dwa tysiące piętnastym roku, to jako urodzona pesymistka powiem, że nie sądzę, żeby zadanie nie mogło być zrealizowane przed dwa tysiące dwudziestym rokiem.
Pani burmistrz, jeśli mogę,
Do dwa tysiące dwudziestego roku według mojej wiedzy na temat, na temat planowania środków z budżetu państwa, na temat planowania inwestycji krajowych, zadanie to będzie zrealizowane. Tak uważam.
wyniknęła przy, przy okazji obwodnicy, e, trafiamy znów na temat mostu. Czy ten most, który ma służyć obwodnicy, jest ujęty w projekcie obwodnicy, czy jest plan, żeby zrobić ten most wcześniej z innych środków? E, czy to jest ten...
Ale po co? Jest to zadanie krajowe, jest to zadanie zaplanowane, most, który ma być wykonany w ramach projektowania, który jest zaprojektowany w obwodnicy, jest zadaniem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Nie jest położony na terenie, na terenie miasta Nysy i realizowanie go z innych środków, czyli realizowanie takiego mostu na rzece Nysie Kłodzkiej, powiedziałabym, przez pola. Dlatego że obwodnica jest planowana przez pola.
Pani burmistrz, czyli ten, czyli ten most Saperska trzeciego maja to jest zupełnie inna lokalizacja.
Saperska trzeciego maja nie jest mostem dotyczącym obwodnicy. Jak wiemy, obwodnica, obwodnica jest zaprojektowana w taki sposób, że rozjeżdża się na Górce Hanuszowskiej i z jednej strony, jeżeli chodzi o, w kierunku, o kierunek od Muchowa, wyjeżdżamy na wysokości Wyjazdu z Goświnowic i tam nie ma żadnego mostu, tylko biegniemy przez, jedziemy przez poligon.
Żeby to było jasne.
Natomiast z drugiej strony most na Nysie Kłodzkiej, z drugiej strony też na Górce Hanuszowskiej jedziemy, ale tutaj przez pola i jesteśmy w okolicach Kubic.
Ja dziękuję za wyjaśnienie, bo już, już oddaję głos, ponieważ na forach internetowych są różne komentarze, ludzie potrafią mylić te pojęcia, jeden most z drugim.
I panie redaktorze, ja chcę powiedzieć tak, nie ma alternatywy dla obwodnicy Nysy, bo to jest jedyne rozsądne rozwiązanie.
Panie starosto,
Logiczne i, i po prostu to jest zadanie prowadzone przez Generalną Dyrekcję Budowy Dróg i Autostrad i, i tu jest, że tak powiem, temat zamknięty. Z jednej strony po prostu odciąża ruch kołowy przejeżdżający przez Nysę, z drugiej stanowi doskonały dojazd do po prostu planowanej, czy już jest utworzona strefy ekonomicznej i most, który jest planowany w tej inwestycji, też jest planowany przez Generalną Dyrekcję i myślę, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy ta inwestycja będzie realizowana, bo no nie wyobrażam sobie, żeby kogoś było stać na wyrzucenie takiej ogromnej ilości pieniędzy na dokumentację, żeby leżała na półce.
oby tak było. Wracając do mostu. Co po zamknięciu przeprawy na tamie? Mówię o przebudowie koryta rzeki, przebudowie tamy. Temat przeprawy, kolejnej, trzeciej przeprawy mostowej jest ulubionym motywem kampanii wyborczych. To już wiemy z doświadczenia. Czy potrzebne nam są społeczne komitety do spraw budowy przeprawy mostowej? Przypomnę, że taki komitet powstał. Na jego czele stanął pan Jarosław Pilc, jest przewodniczącym komitetu, a jednocześnie w ostatnich wyborach był jednym z kandydatów na burmistrza Nysy. Czy to jest wyłącznie polityczny P R, czy jest coś na rzeczy i takie oddolne inicjatywy, taka presja jest potrzebna?
Sprawa mostu w właśnie tych ulicach, które pan wymienia, trzeciego maja jest i, i tej drodze do Skorochowa, jest sprawą, która wyniknęła przy projektowaniu przebudowy i modernizacji zbiornika retencyjnego Nysa i modernizacji brzegów rzeki Nysy Kłodzkiej. Projektanci z Krakowa, którzy wygrali przetarg na wykonanie tego zadania, zaproponowali, właśnie projektując to zadanie, że najkorzystniej dla gminy Nysa, dla tego połączenia drogowego byłoby, gdyby poniżej rzeki, poniżej tamy, gdzieś około stu do stu dwudziestu metrów od ta, między tamą a nazwijmy to tamą wojskową, gdyby został wybudowany most, przeprawa mostowa. Natomiast Zabiegaliśmy o to, ażeby zadanie to mogło zostać sfinansowane ze środków Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, ze względu na to, że my dzisiaj w drodze powiatowej na Tamie mamy przejazd, mamy połączenie drogowe i
Pani burmistrz, żeby, żeby było to jasne, w tym projekcie, w tym pomyśle, że było finansowane z tych środków, o których pani mówi, to byłoby zadanie wspólne gminy czy powiatu?
nie, my żeśmy chcieli, zabiegaliśmy z panem starostą o to, żeby to było zadanie, które będzie wykonane w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, jako modernizacja zbiornika retencyjnego Nysa i modernizacja brzegów rzeki Nysy Kłodzkiej, ponieważ dzisiaj, kiedy y, mamy tamę
Ale kto byłby beneficjentem? Gmina? Kto występowałby o te środki?
Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, ponieważ to, to z wyniku tego zadania, w wyniku realizacji tego zadania dochodzi do pewnych zmian komunikacyjnych w naszym mieście.
Czyli zupełnie poza, poza, poza nami.
Niestety nie udało się uzyskać na to środków ze względu na to, że wszyscy pamiętamy, jak, jak trudno było uzyskać środki na najpierw na projektowanie modernizacji zbiornika retencyjnego, a potem jak trudno było uzyskać środki na to, żeby to zadanie zostało przyjęte do realizacji.
Jakie to są środki, proszę powiedzieć?
Przypomnę, że modernizacja zbiornika retencyjnego i rzeki Nysy Kłodzkiej to kwota czterysta pięćdziesiąt milionów złotych, więc kwota bardzo duża z Regionalnego Programu Operacyjnego Infrastruktura Środowisko. Jest to zadanie, które jest związane z zabezpieczeniem przeciwpowodziowym, jak nam to tłumaczono, i w związku z tym rozwiązania komunikacyjne absolutnie z tego zadania nie mogą być finansowane. To, co dla nas można było zrobić, to opracować koncepcję budowy przeprawy mostowej właśnie poniżej urządzenia zrzutowego i taka koncepcja przez Hydroprojekt Kraków została wykonana.
Czy to jest, przepraszam, że się wtrącę, pani burmistrz.
Projekt tego mostu kosztuje jeden, około miliona złotych, natomiast wykonanie tego mostu y, kosztuje około trzydziestu milionów złotych.
Czyli to są te informacje, pozwolę się wtrącić. E, historia tej, tego projektu, o którym pani mówi, sięga przynajmniej dwa tysiące jedenastego roku. Mam tu cytat z Nowej Trybuny Opolskiej, który brzmi tak. Burmistrz Nysy i starosta mówią jednym głosem w sprawie budowy nowego mostu poniżej tamy łączącego ulicę Saperską i trzeciego maja. Koszt budowy to ponad trzydzieści milionów. W tym momencie słyszę się, że to może być około pięćdziesiąt milionów. Zaraz poproszę o zweryfikowanie tej kwoty, jeżeli mamy wiedzę na ten temat. Trzecia przeprawa mostowa jest kluczowa dla miasta, mówił starosta. Burmistrz Jolanta Barska zapowiedziała, że w bieżącym roku, mówimy o dwa tysiące jedenastym roku, zostanie wykonana dokumentacja projektowa. To koszt, to o czym pani mówiła, około miliona złotych. Ta sama firma jest wspomniana.
Może teraz troszeczkę mniej ze względu na to, że wiemy w tej chwili, że
A jak to wygląda? W dwa tysiące jedenastym ten projekt nie powstał,
mieliśmy zapisane pieniądze w budżecie, natomiast uznaliśmy z panem starostą, że no, w tej chwili, kiedy jeszcze nie był rozstrzygnięty nawet przetarg i nie wiadomo było, czy będzie realizowana modernizacja Modernizacja urządzenia zrzutowego, ponieważ jak pan pamięta, znacznie szybciej został rozstrzygnięty przetarg dotyczący modernizacji brzegów rzeki Nysy Kłodzkiej.
czyli że należy poczekać.
Jeżeli chodzi o sprawy związane z modernizacją urządzenia zrzutowego, trwały jeszcze prace projektowe i musiały być, musiała być dopracowana dokumentacja. W związku z tym nie wiadomo było kiedy, no ale to jest istotne, myślę.
Panie burmistrz, zagłębiamy się w bardzo wielkie szczegóły,
I w związku z tym w dwa tysiące jedenastym roku pieniądze w budżecie dla starostwa powiatowego w tym celu, ażeby projektować tę drogę, były zaplanowane, ale nie zrealizowaliśmy tego zadania.
ale dalej ten projekt jest aktualny i wtedy, kiedy będzie wizja budowy, podejmiemy się, czy, czy starostwo z gminą podejmie się realizacji tego projektu, a potem, panie starosto, chciałbym zapytać, tak?
Ja myślę, ja myślę jeszcze wracając do tego pomysłu, że mieszkańcom miasta i w ogóle powiatu należy się dokładna informacja. Jeżeli realizujemy inwestycję, której koszt sięga czterystu pięćdziesięciu milionów złotych, mówię o modernizacji rzeki i tamy, to chcę powiedzieć tak, że w dniu jutrzejszym wspólnie z panią burmistrz mamy spotkanie z kierownictwem budowy, z inwestorem i z projektantami. I dzisiaj myślę, że właśnie powinien być pójść jasny przekaz, że jeżeli docelowo nie ma być przejazdu przez tamę, jest to droga powiatowa, to trzeba powiedzieć, kiedy nastąpi zamknięcie ruchu przez tamę. I również odpowiedzieć, dlaczego nie będzie mógł się odbywać ruch przez tamę. Bo ja znam obiekty podobne, gdzie ruch się odbywa. Przez Włocławek jeżdżą, przez Solinę samochody jeżdżą. To jakby jeden aspekt tego, tego.
Właśnie, jakie są argumenty, dlaczego?
No więc właśnie jutro będziemy, mamy spotkanie i to pytanie po prostu
Mamy spotkanie.
Ponieważ z moich informacji wynika, że z powodów bezpieczeństwa, że ta budowla jest na tyle kluczowa dla bezpieczeństwa miasta, że należy odsunąć tam
zadam. Ale budowle, które przed momentem wymieniłem,
Ona jest, ona jest kluczowa i ona jest niebezpieczna od osiemdziesiątego czwartego roku.
osoby trzecie. Chodzi mi o bezpieczeństwo.
My mamy ekspertyzę od osiemdziesiątego czwartego roku.
No zgadza się.
Pan
więc
Ale funkcjonuje.
redaktor pewnie też je ma i właśnie.
to jakby jedna sprawa. Trzeba powiedzieć, kiedy zamykamy i dlaczego zamykamy. Druga rzecz, jeżeli w ramach prowadzonej inwestycji jest planowana budowa tak zwanych kładek technologicznych, z informacji, które mamy, nośność trzydzieści ton, szerokości sześciu metrów, to dlaczego, czy będą mogły docelowo jeździć samochody osobowe, czy nie?
Właśnie chciałem zapytać o te kładki. Ile tych kładek ma być?
Na pewno ma być jedna taka kładka, która mogłaby być wykorzystywana jako most. Jest to kładka, która będzie położona, będzie łączyła ulicę Wyspiańskiego z Saperską i ona mogłaby być Wykorzystywana jako przeprawa mostowa dla
Wyspiańskiego i Saperską.
Ale z powodów, formal, z powodów formalnych.
lekkiego transportu. Tylko że, panie redaktorze, pan musi też wiedzieć, że sytuacja się zmienia. Jeżeli chodzi o zasady funkcjonowania, czy zasady, czy wytyczne związane z pozyskiwaniem środków Unii Europejskiej i ich wykorzystaniem, to wszystko zmienia się bardzo często. Proszę sobie wyobrazić, że w momencie, mówimy o kładkach i mówimy, dlatego że dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć na pewno, nie jesteśmy w stanie dzisiaj powiedzieć na pewno, że nie będzie można z tej kładki, to może kładka, to dla mnie to jest most, nie będzie można korzystać, nie potrafimy tego powiedzieć na pewno, dlatego że wytyczne.
Ale czy mówimy teraz o kładkach? Bo chciałbym wyjaśnić sprawę kładki. Bo z tego co wiem, jest problem formalny, tak? Czy, czy tak, czy nie? Tu, ale, to ale panie burmistrz, żeby było zrozumiałe dla przeciętnego widza. Tutaj chodzi o to, że urządzenie zrealizowane z jednych pieniędzy nie może być wykorzystane do innych celów. Tu chodzi o taki problem, tak?
Ale właśnie te sprawy się zmieniają. Właśnie dlatego próbuję tak, dlatego o tym próbuję mówić.
Ale, ale o ten problem chodzi, tak?
Przy projektowaniu modernizacji brzegów rzeki Nysy Kłodzkiej nie można było y, myśleć i mówić o tym, żeby rzeka Nysa Kłodzka mogła być wykorzystywana dla celów turystycznych, na przykład kajakarstwa. Dzisiaj jesteśmy po wykonaniu projektu i dzisiaj jesteśmy w trakcie realizacji i już mówi się o tym, co by można było zrobić na brzegach rzeki Nysy Kłodzkiej, żeby można było ją wykorzystać do celów turystycznych i na przykład do kajakarstwa. W związku z tym my ze starostą zrobimy wszystko, żeby ta kładka, ten most, który będzie budowany w ulicy Wyspiańskiego do ulicy Saperskiej, mógł być wykorzystywany nie tylko do celów technicznych obsługi tego urządzenia zrzutowego, które będzie pod tym mostem, tylko również, żeby mógł być wykorzystywany do transportu.
Bo ja rozumiem, jeszcze pozwolę sobie dodać, żeby to było jasne, że w projektach unijnych, jeśli z urządzenia wybudowanego za jedne pieniądze skorzystamy, może być to traktowane jako przychód, prawda? I wykorzystane niezgodne z zapisami umowy.
No akurat tutaj nie ma przychodu, dlatego że nikt, gdybyśmy zrobili tak jak jest w Nowym Jorku, że na, za wjazd na tę kładkę zrobilibyśmy kasę fiskalną i byśmy pozyskiwali środki, to wtedy tak.
Nie ma bezpośredniego, ale jest czerpanie pożytków, prawda?
Natomiast
Czyli problem nie jest tak duży jak...
Pani burmistrz, ale przejdźmy do Nysy. Logika i zdrowy rozsądek wskazują na to, że po prostu powinien być przejazd przez... To jest normalny most szerokości sześciu metrów. My jesteśmy, my, my jesteśmy po y, przebudowie drogi
Jak długo on będzie? Czy tylko podczas budowy?
pięć lat.
Orzeszkowej, proszę pana, y, ta sama szerokość.
Oczywiście, że tak.
Dlaczego, dlaczego miałyby tamtędy nie jeździć y, samochody osobowe? I, i stąd też na pewno będziemy czynić starania, żeby tak było.
A o ile wiemy, w kolejnym okresie planowania Unii Europejskiej innowacyjna Europa i inteligentne zarządzanie jest priorytetem, w związku z tym, jeżeli trzeba będzie, to pojedziemy do instytucji Unii Europejskiej, żeby o tym rozmawiać, żeby zapobiec takim absurdom.
Żeby można było korzystać z czegoś, co fizycznie jest i co mogłoby rozładować problem komunikacyjny miasta.
Ale rzeczywiście, wie pan, problem polega tylko po prostu na wykonaniu i to już byśmy wzięli na siebie, na samorządy, yy, zorganizowaniem dróg dojazdowych od strony ulicy Wyspiańskiego i od strony ulicy Saperskiej do, do już wybudowanego mostu w ramach tej inwestycji.
Oczywiście konsekwencje są dalsze, bo potem trzeba zorganizować wyjazd na ulicę Ujejskiego, ale to są już inne sprawy.
No ale to oczywiście, że tak, ale z tymi problemami my sobie poradzimy. Dzisiaj problem jest jeden podstawowy. Ani samorząd gminny, ani powiatowy sam nie wybuduje trzeciej przeprawy. I teraz pytanie, jeżeli będzie można korzystać z tej kładki technologicznej, jak to nazywamy, a jest to praktycznie most, czy jest potrzeba budowy po prostu trzeciej przeprawy?
Ale to będzie, jak pani burmistrz powiedziała przed chwilą, to jest perspektywa pięciu lat. Czyli na pięciu lat rozwiązalibyśmy problem.
Ale my...
Nie, być może, że uda się to, proszę pana, załatwić dużo wcześniej.
Nie.
Poza tym ja myślę, że
Właśnie dlatego bardzo istotne są y, rozmowy z inżynierem projektu, z inwestorem y, w Ministerstwie Środowiska na ten temat,
tak. I jutro te rozmowy będą.
No tak, ale
żeby, żeby y, w jaki sposób można by było y, wykorzystać tę kładkę i kiedy.
czy ta kładka może zostać dłużej niż pięć lat? Czy jest taka możliwość? Czy mamy wiedzę?
Ta kładka zostanie na zawsze. Ta kładka będzie wykonana i będzie wybudowana i będzie...
Panie redaktorze, to jest most nośności trzydziestu ton, szerokości sześciu metrów.
Mhm.
To jest...
To nie jest tak, że ktoś nam go rozbierze. To nie jest tylko dla potrzeb modernizacji zbiornika, znaczy modernizacji rzeki Nysy.
Oczywiście, że tak. On zostaje po prostu docelowo.
To tam, gdzie dzisiaj mamy ten taki przejazd, przejście, to dzisiaj mamy tam kładkę, prawda? To na, na tamie wojskowej.
Tak jest. Która będzie rozebrana i między innymi też chcemy odpowiedzieć mieszkańcom w ten sposób.
Więc o, i tam...
Jeżeli ta kładka, która jest, będzie rozebrana, to od kiedy nie będzie przejścia? Żeby też mieszkańcy wiedzieli.
I ja myślę, że pan redaktor tutaj y, właśnie nie ma jasności w tej sprawie, że y, pan redaktor mówi o okresie pięciu lat, więc sprawa jest tego typu, że na dzień dzisiejszy przez pięć lat nie można by było z tej kładki korzystać dla celów komunikacyjnych przez pięć lat od wykonania tego urządzenia, a po pięciu latach już nie ma takiego zastrzeżenia. To tak jak ze wszystkimi projektami Unii Europejskiej.
Chodzi o trwałość projektu, prawda?
Natomiast jest